Cześć, witajcie, siemaneczko, jestem Breciu, witam was w takiej serii na kanale moim, to będzie coś tam związane ze skinami, po prostu nie wiem na tą serię nazwę, będziemy losować po prostu skiny, będziemy otwierać skrzynki na C S G O skins kropka p l, będziemy otwierać skrzynki w samym Counter Strike'u i czasami też zdarzy nam się jakiś kontrakcik i także betowanie. To będzie seria związana po prostu stricte ze skinami w Counter Strike'u. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na C S G O skins kropka p l. Nie reklamuję tej stronki, nie mam żadnego powiązania z nią, po prostu pierwszy, ja pierwszy raz tu jestem, to po prostu żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że za S M S-a doładowujemy sobie takie W, W P L N-y, W P L N-y to są i możemy sobie tutaj kupić jakieś skiny, na przykład e, albo skrzyneczki. Mamy skrzynki na przykład tylko na A K, czy tylko na U S P ki, Glocki, tylko na M cztery, takie zwykłe skiny białe, siwe i takie tam pierdoły. I moi drodzy, e, jeszcze jest e, taki patent. E, jeszcze jest taki coś, a w... No to nieważne, zaraz wam powiem. E, jeszcze jest takie coś, że to nie jest normalna cena. E, jeśli taki na przykład Deagle Starter, to jest StatTrak brązowe deko kosztuje trzy osiemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt jeden, tak? E, to tak naprawdę on kosztuje, wam zaraz powiem, żebyście się nie, nie, nie podniecali, że taka stronka, że tak fajnie, tanio. E, za trzy osiemdziesiąt jeden. Jakieś partnerstwo mamy? Co to jest? Patrzę, ktoś ilość twoich U P L-ów, serwiki, patrz twój link referencyjny, co to jest? Aha, dobra. trzy osiemdziesiąt jeden, mamy doładowanie konta. I tak trzy osiemdziesiąt jeden byście musieli kupić za dziesięć złotych. Tak tutaj wychodzi, możemy sobie też zapłacić, zapłacić tutaj PaySafe kartę na przykład, tak. Przelewem na przykład dwa peleny i to jest jeden złotych na przykład. Tutaj przelewem się, przelewem się lepiej opłaca niż S M S-em na przykład, ale ktoś ma na abonament, mama płaci, to można S M S-kiem. dziesięć U P L N-ów to jest dziesięć złotych, tak? Ja, my, ja myślę na tym dwadzieścia pięć albo na trzydzieści, jeśli bym musiał wziąć to i to na przykład chyba. To są takie fajne skrzyneczki właśnie, w których lecą fajne rzeczy, e, między innymi e, e, bezwzględna skrzynia za dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Z tego może nam polecieć na przykład kosa, bo dużo czerwonych i fioletowych, tak? dwadzieścia jeden kropka pięćdziesiąt.
To równowartość tego to na przykład by musiało nam dropnąć minimum chyba ten A K StatTrak, nie? Niebieski laminat mi się zdaje. Eee, wtedy byśmy, byśmy byli na plusie, nie? To na przy-, nie wiem, na przykład E cztery chyba deszcz kulą, albo P dziewięćdziesiąt Asimo zaprawione w walkach. Nie, to będzie chyba za mało akuracik. E, albo w sumie? Chyba, no chyba to, dobra, chyba będzie ok wtedy. Możemy sobie wziąć, wziąć na przykład podgląd, co nam wydropi, y, w takim momencie.
Let's go kick some butt.
E, a gdybyśmy teraz zagrali, to by nam wyleciał, proszę państwa, stat, no nie StatTrak, B dwieście pięćdziesiąt za pięćdziesiąt eurocentów, nie?
Oh man, oh man, oh man.
Mm, to tak średnio bym powiedział. Gdzie to się teraz wyłącza? Tutaj jest taki krzyżyk. A, anuluj, dobra. I jeszcze jest tutaj fajna skrzyneczka T G dwa K za trzydzieści złotych. E, tutaj mamy no już ciekawsze rzeczy, nie? Możemy wziąć podgląd. Tutaj mamy już taki kon-, konkret.
Let's go!
Trzy dychy to na przykład to nam się łatwo może tutaj zwrócić akurat trzydzieści złotych. E, stop atomowy M cztery mamy pięć trzynaście i już mamy no, niezwrócone, no ale prawie mamy.
This is not going well.
Ale dobra, moi drodzy, y, nie ma co przeciągać. E, mam do otwarcia tak. Mogę sobie gdzieś za pięćdziesiąt groszy jeszcze doładować i wtedy zgarnę sobie skrzynię, jedną skrzynkę z U S P-kiem i Glockiem. E, gdzie tak średnio to chyba się opłaca, bo mamy no U S P i Glocki, nie? No ale e, za osiem, o, osiem złotych nam się z-, no, trochę więcej niż osiem się zwróciło, to musimy, musimy dropnąć chociaż mało, mało, powiem tak, mało szansy jest, że dropnę na przykład Caymana U S P, a z tym U S P-kiem nie gram. Więc już w ogóle bym tylko na sprzedaż miał. Takie serum, taki Cayman, nie wiem, o, sto, że wyjęła wody, tym na przykład bym biegał, nie? Oriana bym sprzedał, zabójstwo potwierdzone, to by było mega, fabrycznie nowa.
Let's show them we mean business.
Takie wstępne losowanie możemy sobie zrobić, nie wiem, żeby rozkręcić to i polecimy w średnią skrzynkę.
We are not done yet.
Dobra, rym, jeszcze jedna losowanka.
Let's go, let's go!
Zrobię sobie takie trzy losowanka, a trzecie pójdzie w średnią skrzynkę. Bo otwieram jedną średnią i dwie te zwykłe takie małe.
This is not going well.
U S P moment trzy za czterdzieści osiem eurocentów.
Let's go, let's go!
Idziemy jeszcze jedną. I po-, i otworzymy jedną średnią. E, tutaj mamy katakumby.
This is not going well.
I otwieramy teraz tą skrzyneczkę, średnią skrzynkę, średnia jakość. E, od razu lecimy w otwórz bez podglądu, pierwszy z rzędu.
You guys ready for this?
Zobaczymy, czy tam coś ciekawego wyleci. Mm.
Oh man, oh man, oh man.
piętnaście eurocentów mamy. Miejski D D patem cztery A cztery, ja z tym nie gram. Fuck. A! Nie kupiliśmy tego jeszcze. Ja otwierzę stronę, bo nie wiem, jak to działa. Mam jeden nieodebrany skin, dobra. I mam jeszcze trzy zyle. Mogę sobie jeszcze tam otworzyć za jeden pięćdziesiąt doładować, nie mam za bardzo z czego. Więc może otworzymy sobie chyba te dwie niskie jakości. Dwie niskie jakości nam wyleci pewnie jakieś same gówno, oczywiście. Bez przesady, no nic dobrego nie wyleci, ale no cóż. Otworzymy, nie? No chociaż...
Move it, move it!
No chociaż coś z czym gram, nie? Żeby nam wyleciało, bo to bez sensu troszkę będzie. Zobaczymy.
We are not done yet.
Siatka safari. Tego skina dostanę za free akurat, od znajomego.
Let's go, let's go!
Więc ciekawie, jakiś na laminat, jakiś fioletowy skin może nam tutaj dropnie. No proszę. Kurwa, P dwieście pięćdziesiąt Walencja, dwadzieścia dziewięć eurocentów, no zawsze coś, nie?
This is not going well.
No i wyślij, no i jesteśmy już na zero. Chociaż chyba, że nam ktoś doładuje za jeden pięćdziesiąt tutaj jeszcze akurat ze znajomych. Ale akurat w to, w to akurat wątpię. Mm, tak więc, moi drodzy, no jak się podobało, to subskrybuj, komentuj, lajkuj, a chwila, to jeszcze chcę sobie te skiny z zakładki konto zgarnąć. Mamy dwadzieścia pięć procent szansy na wygraną za trzy godziny A W P Słońce Znak Lwa. To będę musiał wejść. Mm. Mamy do odebrania skiny. P-, fa-, mamy fabrycznie nową P dwieście pięćdziesiąt Walencję. Mamy siatkę safari przetestowaną w boju i M cztery A cztery miejski D D Pad. Ślady użytkowania odbieramy wszystkie. Musisz podać s-, swój trade U R L. E, jak ja mam podać trade U R L? What the fuck? Co to jest? Co to jest ten trade U R L? Znaczy ja wiem, co to jest, ale nie wiem, skąd to w ogóle tam zgarnąć za bardzo. A, mam. Stronę osób trzecich. Unikalny link pozwoli potwierdzić ci ofert wymiany. To jest mój trade U R L na moim tutaj widzę Steamie. Podajemy go tutaj. I klikamy sobie teraz jeszcze mój e-mail. E-mail. Klikamy teraz, sprawdzimy, chyba dobry chyba. Zapisz.
Podany kraj nie istnieje. Nie istnieje kraj kraj? A to dziwne, moi drodzy. W takim kraju akurat mieszkam. Eee, teraz znaleźć Polskę. Dobra, i klikamy, klikamy sobie teraz zapisz. Dobra, i odbieramy nasze wszystkie skiny. Film został wysłany. Teraz jak odebrać przedmioty. E, dostaliśmy na Steamie e, e, zaproszenie. Oczekuj, aha, e, oczekujące oferty wymiany. Mam. Mam dwie, jeszcze jedna, to powinna zaraz dojść. Mamy trzy skiny. A dobra, to mamy dwie od razu i tutaj jeden. E, a i tutaj... No, wyjdź mi z tym. E, dziękuję za zakup, gdy twoje zakładce konto możesz dodać skiny ponownie. I tu kliknąłem, to chyba nam się teraz powinno to dać do ekwipunku, tak sądzę. Tak. E, potwierdź zawartość oferty. Akceptuj wymianę. Wymiana zakończona, mamy dwa skiny. E, zamknij okno. No i to samo tutaj mogę zrobić teraz z tym. Tym cztery A cztery. Którym, którym nie gram. Którym nie gram, ale... Ale no niech będzie, może na beta później pójdzie. No i dobra. No i, no i tyle, nie? No jak się podobało, moi drodzy, to yy, oczywiście subskrybuj, lajkuj, komentuj, jak już powiedziałem. Yy, no i to by było na tyle. Yy, no i siemanko i cześć!